Przejdźmy do kolejnego bardzo takiego znanego tematu, jeżeli instalujesz, solaredge. Adam, ty wiem, że masz duże doświadczenie z tym solaredge i też e, masz swoją jakby opinię.
Tak, dokładnie.
Wiem, że coś przygotowałeś dla nas, żeby pokazać właśnie realne dane, jak to wygląda, ale na, na początku słowo wstępu, Adam, wytłumacz nam, co to jest solaredge, na czym to polega.
solaredge, czyli tak naprawdę <clears throat> mamy instalację opartą na falowniku centralnym.
Proszę.
Jest to falownik jakby troszeczkę tutaj uproszczony, prawda, nie ma, nie ma tu wyświetlacza, dodatkowo y, trzeba do niego montować specjalną, mm, specjalną antenę Wi-Fi, która pozwala na y, łączność z y, optymalizatorami y, i oczywiście optymalizatory. I teraz tak, y, w obecnej chwili już Solar...
Gdzie, gdzie się stosuje te solaredge?
Mhm. solaredge, czyli tak, solaredge, czyli tak według wielu osób recepta na zacienienie.
Dlaczego tak dużo osób?
Można to tak, <laughs> można to tak nazwać.
Okej. Czyli mamy jaskółki, mamy dach z kominem na środku, dwie połacie, wschód, zachód, albo jeszcze południowa, czyli trzy połacie i rozwiązanie na te bolączki.
Dokładnie. Dokładnie. Przy czym wiele osób, wiele osób jakby stosuje go po prostu, bo jest łatwiej to jakby skonfigurować i tak dalej, ale w wielu sytuacjach, czyli na przykład tak jak powiedziałeś, wschód, zachód plus południe, chcemy obłożyć trzy, chcemy obłożyć sobie trzy tak naprawdę połacie, to w tym momencie pozwala zrobić prawie, prawie każdy centralny falownik, jeżeli chodzi przynajmniej o Froniusa czy o S M A.
Mhm. Tak.
Z tego co wiem, to tego Huawei i musiałbym się zagłębić, jak jest, jak jest z tymi tańszymi falownikami, czyli z Sofarem i Growatem na przykład, bo wiem, że Fronius czy S M A pozwala po prostu zrobić, yy, zrobić instalację na trzech połaciach.
Mhm.
Warunkiem wtedy jest jakby na tym wschodzie i zachodzie, że musi być po prostu ta sama ilość modułów. Więc jeżeli tam nie ma zacienień, to ten solaredge może się okazać zbędny, ale to też do tego przejdziemy. A teraz wróćmy sobie do tego SolarEdge'a. Mamy, mamy jakby w tym momencie trzy odsłony SolarEdge'a, czyli mamy serię falowników S E od trzy K do dziesięć K, mamy falownik trójkę dedykowany na dziesięć modułów, mamy serię falowników hybrydowych oraz po chyba właśnie to wynika teraz z problemów czasami z konfiguracją odpowiednią instalacji. W końcu solaredge wypuścił falowniki krótkostringowe.
Mhm.
Także tu już, tu już mamy trochę, trochę do wyboru. Yy, krótko.
Czyli stringi, czyli żyły, czyli e, jakby pasma.
Tak, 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 czyli szereg.
Mhm.
Wcześniej, wcześniej jakby było ograniczenie, jeżeli chodzi o, o, o falowniki mm, SolarEdge'a i trzeba było jakby zastosować odpowiednią ilość optymalizatorów do danego, do danego rozwiązania. I tu mamy jakby pokazane, co, co, co i jak powinno zostać spięte, to w karcie katalogowej tak naprawdę można sobie wszystko znaleźć. I teraz widzimy sobie, że tak, kiedyś ciężko było zrobić krótszy łańcuch niż szesnaście lub czternaście modułów.
Okej.
Było to po prostu praktycznie no, no niemożliwe. No, widzimy tu, że w teorii dopuszczane jest na, na trójce zrobić trzynaście i, i później powstał właśnie falownik dedykowany na dziesięć modułów.
Okej.
Wynika to z tego, że solaredge do, do pracy potrzebuje około siedemset pięćdziesiąt woltów napięcia. I to jest jakby, to jest jakby podstawa, która determinuje nam ilość właśnie tutaj w łańcuchu. W tym momencie
Czyli Adam, wtrącę się, czyli mm, podobnie jak falownik. Musi być napięcie dość duże, żeby to wszystko działało.
dokładnie, solaredge musi być tak naprawdę jeszcze wyższe niż, niż w standardowym falowniku, bo standardowy falownik, jak sobie przypomnimy, no mamy tu kartę otwartą. Jak sobie tu przypomnimy, to on rozpoczyna pracę już od dwustu woltów, gdzie solaredge po prostu przy takim napięciu nie ruszy.
No i to by się zgadzało, ponieważ ostatnio roz-, miałem przyjemność rozmawiać, em, z jednym, em, z jedną osobą, która zainstalowała taki właśnie falownik, najzwyklejszy falownik w górach i zgadnij, Adam, o której ten falownik już zaczął produkować prąd w lecie.
W lecie?
To jest ciekawostka, w lecie, w górach.
Mm, zależy, <laughs> zależy jak
Trzecia, trzecia trzydzieści w nocy.
trzecia trzydzieści już, okej.
Trzecia trzydzieści w nocy falownik zaczął już produkować prąd. Czyli to jest po prostu coś niesamowitego, czyli mała ilość słońca, y, promieni słonecznych, a falownik już wstał.
To też właśnie,
Czyli to jest właśnie zasługa tego, że jest mały prąd ten wstawania. Nie wiem, czy to tak można określić.
mhm, tak, tak, jest niskie napięcie, niskie napięcie startu, można to tak bardziej, bardziej fachowo, nie?
Małe napięcie startu. Mhm.
Niskie napięcie startu, próg, start, próg startu, no troszkę jak w skokach narciarskich, próg startowy, nie?
No. Okej.
Tu jest próg startowy, tu jest próg startowy.
<laughs> Okej. Adam, ja ci przerwałem, ale, ale kończ dalej.
No i, i teraz tak, y, optymalizatory. W tym momencie już mamy y, dużą gamę produktów od SolarEdge'a i tak naprawdę y, przestało nas y, ograniczać, przestała nas ograniczać ilość optymalizatorów, czyli możemy już robić, y, robić łańcuchy. Ja sobie może tutaj otworzę kartę katalogową R W B, tak, czyli to są krótkie short strings y, inverter, czyli krótkostringowy.
Okej.
I mamy serię trzy, cztery, pięć i tak naprawdę tutaj już mamy napięcie pracy mm, niskie i producent, producent informował, że już powinniśmy koło czterech modułów powinno już nam pracować.
Także no, zobaczymy, jak to będzie w praktyce, bo ja dopiero, dopiero, dopiero te instalacje na, na, nowych, na nowym SolarEdge'u będą powstawały, więc, więc jeszcze nie jestem w stanie tego jakby z doświadczenia ocenić.
Okej, okej, okej.
Ale mamy nadzieję, że, że to będzie faktycznie tak, jak, jak sobie producent wymyśli.
Czyli yy, nie wiem, czy dobrze to rozumiem, ale można powiedzieć, że solaredge to są tak jakby zwykły falownik, który ma wpięty do każdego panela optymalizator?
Dokładnie tak, czyli mamy uproszczony falownik centralny, tak jak tu widać, i do tego idziemy sobie z puszeczką pod każdy panel. I no, coś jak mikroinwertery, tylko że tu mamy jakby mm, dwa rozwiązania.
Okej, to za...
Przy dużej instalacji możemy zastosować optymalizator serii tam P osiemset pięćdziesiąt czy, czy, czy P osiemset pięć na przykład i, i, i wtedy jakby mamy możliwość wpięcia dwóch paneli pod jedną puszkę, prawda? Ale to jest tylko od, od, z tego co pamiętam, od S E piętnaście albo S E szesnaście, czyli od takich pierwszych rozmiarów.
Okej. Okej, czyli widzę tutaj, że, że na pewno jest wyższa cena, ponieważ mamy do każdego panela przypisany odpowiedni optymalizator. Dlatego też pamiętam w swoich wycenach miałem SolarEdge'a bardzo drogiego i to było kilka tysięcy na tej samej instalacji.
Tak, tak. To jest, jeżeli sobie policzymy, że przykładowo na, na, na twoim przykładzie e, dwadzieścia, czternaście, dwadzieścia jeden modułów, prawda?
Więc tak.
W momencie, kiedy
trzysta złotych moduł, taki optymalizator, gdzieś około pewnie.
zależy który, bo tutaj te serie do P czterysta cztery są troszkę tańszymi urządzeniami, tylko problem jest taki, że w tym momencie już większość paneli ma prąd, prąd zwarciowy tam powyżej jedenastu i już ta P trzysta siedemdziesiąt takiego panela nie obsłuży. I teraz standardem dla tych większych modułów tak naprawdę zostały P pięćset pięć, które już tutaj do, mają prąd czternaście i tak naprawdę już te się stosuje. No a one, one są też po prostu droższe, czyli tam uproszczając nawet, że, że w granicach dwustu pięćdziesięciu czy dwustu osiemdziesięciu złotych ta P pięćset pięć kosztuje, to tak, to przeliczenie jest proste, że prawie pięć tysięcy, nie?
Okej. Okej. No to przeliczenie jest proste, że każdy panel trzysta złotych.
Przy takiej instalacji twojej, nie?
Mhm, mhm.
To jest pięć tysięcy.
I stąd też jest. A jak powiedz mi, Adam, e, z żywotnością tego? Czy konsumenci się skarżą, że coś się dzieje z tym, z tymi optymalizatorami? Czy to cały czas działa?
Plusem jest to, że jeżeli coś się dzieje, to od razu to widać, bo jakby przewa- to jest przewaga, bo mm, widzimy sobie po prostu mapkę, prawda? Czyli każdy...
Okej, czyli tutaj mamy teraz właśnie widok tych paneli, tak? To jest każdy panel oznaczony od jeden kropka jeden kropka coś tam do kolejnego.
Tak, dokładnie. Tak, tak, tak.
Okej.
I to, to tak wygląda też w rzeczywistości, czyli mamy instalację wschód-zachód I ona tutaj faktycznie działa.
Mhm.
I działa ona tylko ze względu na to, że tu są P czterysta cztery, a nie P trzysta siedemdziesiąt, co, co pozwala nam uzyskać ten wynik trochę lepszy. Dodatkowo tutaj robi też robotę ilość paneli, bo mamy aż dwanaście sztuk i tutaj mamy też dwanaście, czyli takie trochę dłuższe stringi, które są w stanie sobie poradzić. Dodatkowo nie ma tutaj dużego, dużego kąta nachylenia, jest trzydzieści stopni, więc jeszcze to jest taki akceptowalny kąt po prostu dla SolarEdge'a, bo im ostrzej jest, prawda, im ostrzej w tą stronę idziemy, to solaredge będzie na wschód-zachód gorzej pracował.
Tak? Okej, okej. Adam, a powiedz mi, e, jak to wygląda w przypadku, no bo tutaj jest taka, takie pytanie, czy aby faktycznie panel zacieniony pracuje na przykład na dziewięćdziesiąt procent, a panel wpięty w SolarEdge'a, który, na który pada słońce, faktycznie pracuje na sto procent? Czy to się nie ujednolica? Jak ty to widzisz?
Ja to widzę tak, że obserwując sobie tutaj produkcję, mam co do tego wątpliwości, ponieważ to jest taki idealny przykład, gdzie, gdzie, gdzie mamy panele wszystkie, wszystkie na południe.
Okej. Czyli to jest uzysk, tak? Teraz widzimy uzysk panela.
Tak, to jest w dniu dzisiejszym, czyli tyle, tyle każdy jeden moduł wyprodukował, nie?
To jest połać południe, wschód-zachód, to jest ta połać?
Nie, to jest idealne południe, przy czym tu jest,
Okej.
nie wiem, czy widzisz moją myszkę, widać ją tu?
Tak, widać, lewa strona dolna, tak.
Jakbyśmy poszli sobie od, od tego miejsca koło, koło dziesięć metrów, jest dosyć wysokie, dosyć wysokie drzewo
Mhm.
w tym rogu, a tutaj gdzieś po tej stronie był komin i tego po prostu się nie dało ominąć.
Okej.
Nie wiem, nie wiem, czy z drzewem coś, coś klient, klientka walczy, czy nie. No w każdym bądź razie widzimy sobie, że
Te wyniki są różne.
te wyniki są różne, czyli można powiedzieć, że jednak każdy panel pracuje osobno. Pytanie tylko skąd, skąd na przykład bierze się różnica chociażby tutaj. Nie, nie jest oczywiście ona duża, bo to jest tylko dziesięć, dziesięć watogodzin, ale mimo wszystko ta różnica jest.
Tego. Właśnie.
Tutaj już jest znacząca. I, i, i tu, tu to jest takie jakby ciężkie, ciężki temat do oceny, jak to de facto wygląda, bo o ile...
No, a w przypadku tego panela jeden kropka jeden kropka dwa, który pokazywałeś po lewej stronie.
Tak. Mhm. jeden, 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 po lewej stronie, poczekaj, poczekaj, jest tu, no, tak.
Yy, na dół, na dół?
Jest.
Tak.
Mhm.
Czy to nie jest zacienienie i właśnie stąd jest ten nic?
Tak, to jest zacienienie, tylko jakby ten, ten cień wędruje sobie tak naprawdę Po całości, nie? Tylko że w tym, w tym, w tym rejonie tak naprawdę powinno być go najwięcej tutaj, w tym rejonie, bo to drzewo jest właśnie jakby patrząc sobie na te dwa panele skrajne, no to gdzieś tam przesunięte w, w tamtą stronę, o, w stronę tutaj tego rogu, o.
Tak. Aha. Tak. Okej.
Więc tak naprawdę to zacienienie powinno być największe tutaj, a wychodzi nam, y, dziwne rzeczy nam pojawiają się na przykład tutaj, nie?
Okej.
siedemset dziesięć, siedemset osiem. Y, tutaj na przykład jest też sytuacja, że panele dwa pod sobą centralne, no i ta różnica to wydaje się troszkę, troszkę nawet no, dziwna, nie?
Dziwne.
No bo one de facto są położone w tej samej płaszczyźnie i, i, i powinny działać praktycznie idealnie tak samo. Więc czy, czy tu wiadomo, że to nie, nie można jakiś tam snuć teorii czy coś, tylko po prostu no, ciężko tutaj jak, jakoś dokładnie stwierdzić, czy, czy faktycznie to działanie takie indywidualne, yy, yy, faktycznie ono się sprawdza.
Pytanie. Mhm.
Tutaj mamy jeszcze jeden przykład. Yy, układ sobie włączymy. Tu mamy jeszcze jeden przykład, prawda? I teraz jak sobie otworzymy z tych całego tygodnia rekordy,
Mhm.
to widzimy y, sytuację taka. Tu jest komin, tu gdzie to białe.
Tak.
To jest połać południowa, y, nie ma wprowadzonego nachylenia.
Mhm.
Jest dosyć ostry nachył, około czterdziestu pięciu stopni. A tu jest y, wschód, ale bardzo płaski, bo po prostu nie zmieściły się, nie zmieściły się panele tutaj.
Jasne.
Trzeba było dopchać odrobinę po prostu, odrobinę mocy, której tu brakło. No i widzimy, że tak, produkcja jest strasznie nierówna. Tu jest wschód, każdy panel ma inny wynik, co też się wydaje, też się wydaje niedorzeczne, bo leżą idealnie w tym samym miejscu.
Dziwne. No ale czy to nie jest spowodowane tym, że na przykład te panele na dole, które pokazujesz, no przecież one wstają wcześniej, później jakaś chmura mogła wyjść, więc może to jest...
Tak? Mhm. Tak, tylko że jak sobie to gdzieś chmura nawet wyjdzie, to raczej, raczej ona tak równo, równo się rozkłada słońce, nie? No bo chmura wychodzi i zasłania tylko jeden panel. O to chodzi, prawda?
Mhm. Mhm.
No tu ewidentnie widać, że te, to, tu jest produkcja gorsza.
Okej.
Tu, gdzie jest komin, po prostu jest gorzej. I tu widać po tych czterech panelach, ale tutaj...
A pokaż, w którym miejscu jest komin? Aha. Czyli one pracują tak naprawdę po, po południu, tak? W południe zaczynają gdzieś tam pracować, okej.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Ale widać też, że no, mimo, mimo tego, że ten komin tak naprawdę tutaj gdzieś będzie, on jest tak naprawdę, no powiedzmy tu i nie.
To też dziwny, dziwna produkcja jest tego panelu na samej górze po lewej stronie. jeden kropka jeden kropka trzy.
Mhm. No, no.
cztery przecinek...
No dziwne.
Tak, więc to jest takie,
No ale to jest, ale to jest właśnie to, jak mamy już takie, ten solaredge daje nam naprawdę ciekawe informacje, jak ten panel pracuje. Każdy z paneli, jaką ma moc, tutaj w przypadku tych paneli to jest tygodniowa moc, jaką uzyskały, więc, więc dla każdego gadżeciarza, jak ja to określam, super, super dawka wiedzy, żeby siedzieć.
tak, tygodniówka, dokładnie. Super sprawa. Mhm.
Mhm.
Dokładnie, czyli tak naprawdę reasumując sobie informacje na temat SolarEdge'a, no, yy, ważne jest, że jak klient dostaje od y, handlu y, raport z SolarEdge'a, to powinien zostać poinformowany, że mm, solaredge trochę po prostu te wyniki koloryzuje. I
Czyli ten raport taki początkowy, czyli ofertę jak dostajemy i tam jest e, przykład, jak to będzie pracowało.
tak, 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 tak.
Ja taki raport dostałem e, i jak to będzie pracowało, czyli mówisz, że te raporty troszkę są zawyżone?
Mhm. Tak, solaredge, solaredge troszeczkę to zawyża, wynika to z tego, że chociażby ciężko jest wprowadzić y, przeszkodę inną niż jakiś kwadrat czy kółko na przykład, nie?
Okej.
No, nie da się tam wrzucić pewnych rzeczy. Y, dwa, że no wiadomo, że no to marketingowo też musi ktoś sobie troszkę przykoloryzować, nie? Y, no i to widać, widać chociażby tutaj, nie?
Mm.
Że mamy y, styczeń y, sto pięćdziesiąt cztery, luty dwieście trzydzieści osiem, a w realiach mamy, mamy raport, sobie sprawdzimy tutaj, sobie sprawdzimy styczeń, zastosuj.
Okej.
No i widzimy, że w styczniu siedemdziesiąt, czyli tak naprawdę połowa tego, co powinna być.
No wiadomo, miesiąc do miesiąca niepodobny, więc to też tak nie możemy określać.
No, oczywiście to też, też za,
Mhm. To w cali, w skali całego roku byśmy musieli zerknąć.
tak, zaskoczeniem była też pogoda może troszkę, nie? No bo w końcu, w końcu była zima, no ale widzimy, że, że jednak tutaj te wyniki no, no są podkoloryzowane.
Okej.
Yy, no i fajnie, fajne rozwiązanie, yy, jeżeli chodzi o akceptację jakby elektryki, tak? Czyli program nam dobierze w ten sposób optymalizatory, yy, żeby faktycznie te były dobrane tak, jak powinny być i to jest jakby gwarancja działania. Czyli jeżeli ten designer od SolarEdge'a nam przepuści optymalizatory i konfigurację, co może sobie zrobić każdy tak naprawdę, każdy może się tu zarejestrować, to pamiętajcie, że to jest darmowe.
Mhm.
Każdy się tu może zarejestrować i tak naprawdę możemy sobie tutaj jakby przepuścić, yy, przepuścić projekt elektryczny, nawet uproszczony.
Mhm. Teraz pokazujesz stronę solaredge, tak?
Tak, to jest solaredge Designer, on tak sobie tutaj wygląda, mamy umieszczenie, modelowanie, każdy dosłownie może sobie to zrobić i ten projekt przepuszczony tutaj przez solaredge Designer tak naprawdę yy, on, on jest, yy, on się zgadza, proszę tutaj S cztery K i, i to jakby jeżeli nam przepuści, to gwa-, mamy gwarancję producenta, że to ma działać.
Okej, okej.
Jeżeli nie działa, możemy pisać pismo spokojnie.
Mhm. Okej.
Także
Czyli różne, różne są tu zdania na temat tego SolarEdge'a, ale podsumowywując, plusy, Adam?
plusy, no przede wszystkim bezpieczeństwo, przede wszystkim, bo w sytuacjach kryzysowych mamy jeden wolt napięcia na każdym panelu, to wymuszone jest przez optymalizatory. Drugi...
Adam, pokaż tylko teraz stronę solaredge, ponieważ teraz masz Hoymills, czyli mikroinwertery.
O, przepraszam, przepraszam. <laughs> Przepraszam, już tak, już sobie otworzyłem.
No albo kartę jakąś. Mhm. Czyli jeszcze raz plusy?
Plusy. jeden wolt napięcia na dachu w przypadku jakiegokolwiek bezpieczeństwa, super sprawa.
Czyli bezpieczeństwo, bezpieczeństwo.
Dwa, monitoring na każdy panel. Też rewelacyjna opcja, widzimy po prostu wszystko.
Piękna opcja.
Trzecia rzecz, żywotność, bo żywotność plus gwarancja, no bo jak sami widzicie, dwanaście lat na falownik i aż dwadzieścia pięć lat gwarancji na tę puszkę, czyli na optymalizator.
No to jest wow.
I to są, to jest, to jest bardzo, bardzo, bardzo dobry wynik. Sprawność.
I to, że możemy właśnie te panele kłaść w różnych kierunkach i łączyć je ze sobą.
Dokładnie, dokładnie. Przy czym tak, teraz może przejdźmy do minusów. Największym minusem oczywiście jest cena. Jest to najdroższe rozwiązanie.
Cena jest najdroższe rozwiązanie, tak?
Drugim minusem jest y, największym to, że jeżeli y, firma, która montuje, źle nam dobierze y, optymalizatory i źle skonfiguruje tak naprawdę to połączenie, to może to po prostu albo nie działać, albo działać bardzo, bardzo słabo.
Mhm.
Już się spotkałem z tym wśród, wśród swoich znajomych, że dostawali oferty na przykład na siedem plus siedem wschód-zachód. Co tak naprawdę no, y, sam program nawet wypluwa tam wynik rzędu siedemset kilowatogodzin z kilowata, więc to jest niedorzeczne, żeby po prostu takie, takie coś się działo, nie? I, i to jest taki największy minus, że mimo wszystko sporo, sporo błędów y, występuje tu przy konfiguracji firmy. Y, wiadomo, że tu nie chodzi gdzieś tam mm, może o, o krytykę czy coś, ale y, solaredge jest na tyle specyficznym y, systemem, że trzeba troszkę, tre, trzeba troszkę się go nauczyć po prostu, żeby tych błędów się wystrzegać.
Mhm. Czyli w projektowaniu, w, w przekazywaniu tych informacji trzeba jakby być takim, znać się na tym. To nie można prosto z ulicy przejść do tego, że będziemy montować SolarEdge'a, tylko ktoś dokładnie, rzetelnie musi podejść do sprawy z tym, z tą aplikacją, którą pokazywałeś.
Dokładnie, tam nie ma, nie jest to bardzo trudne, bo, bo wystarczy sobie tak naprawdę te pe-, pewne parametry tutaj optymalizatorów sumować, porównać później do, do tego, co widzimy na kartach katalogowych i tak naprawdę, no, jeżeli mamy jakąś tam podstawową wiedzę z, z, z fizyki, kurczę, ze szkoły podstawowej bym nawet powiedział, czy tam z gimnazjum, to powinniśmy sobie z tym raczej poradzić. Aczkolwiek mimo wszystko bardzo dużo błędów się spotyka, dużo od klientów słyszy, że, że ktoś tam im oferował jakieś takie rzeczy, które de facto by nie działały, więc, więc to jest takie, taki kolejny minus.
Mhm. Mhm. Okej.
Minusem też jest tutaj rozbudowa, bo jak zrobimy, zrobimy sobie rozbudowę, to tak jak tutaj widzimy, że optymalizatory P trzysta siedemdziesiąt czterysta jeden nie mogą być używane z trzyfazowym falownikiem, przykładowo, ale tutaj jest też informacja, że nie można łączyć optymalizatorów od P czterysta cztery do P pięćset pięć, na przykład z P trzysta siedemdziesiąt. Czyli my tworząc instalację musimy się ograniczać do tego, co już jest zainstalowane.
Okej.
Więc to jest taki...
Czyli też nas trochę, trochę mm, tłamsi w tych decyzjach.
Mhm. Dokładnie, dokładnie.
Okej.
No i kolejny minus to, to jest to samo, co w przypadku y, mikroinwerterów, czyli mamy dodatkowo, dodatkowe urządzenie, a jest to no, urządzenie elektryczne, no i sami wiecie, że, że czasami te urządzenia służą nam do końca, do końca swojego <laughs> życia, że tak powiem, nie?
A okresu.
A czasami mamy pecha i coś nam się psuje po roku i tu też oczywiście.
Ale, ale całe szczęście jest dwadzieścia pięć lat gwarancji na te optymalizatory, więc no to jest bardzo dużo, więc pewnie niezawodne to jest.
I zazwyczaj, tak, zazwyczaj jest to wymiana po prostu na nowy.
Okej.
No.
Okej, no to SolarEdge'a mamy jakby podsumowanego. Oczywiście, jeżeli macie jakieś pytania, to zadajcie je w komentarzu.